Dobra, cześć wszystkim. Dotarłem do Warszawy na Chopina. Przyleciałem z Katowic też lotem. Fajnie się złożyło, bo pani skomunikowała mi bagaż. Nie musiałem tutaj chodzić i przerzucać tej torby, tylko z automatu został przerzucony na inny lot. Więc to jest duża wygoda właśnie. No tak jak powiedziałem, czekam na lot do Kalifornii. Jest trochę opóźnienia, 1,5 godziny. Także schodzi to troszkę czasowo. No, co zrobić?
To lecimy, jak zwykle nasz lot jest opóźniony, a 13:20 to do góry. A.
Dobra, jeszcze chciałem wam przedstawić kuzyna, lecimy razem. To jest Marcin.
Marcin w kapturze.
No właśnie, <laughs> właśnie do niego lecę tam właśnie do Kalifornii. No i będziemy się wakacjować, także zapraszam, będzie wesoło.
Będzie wesoło.
No, najprawdopodobniej to jest ten właśnie Dreamlinerek, którym polecę zaraz do Kalifornii. Jest opóźniony o 1,5 godziny już ten lot, ale trwa załadunek, chyba tankowanie. Także chyba jeszcze trochę zejdzie. No, udało się, jesteśmy w środku. Zajęliśmy swoje miejsca. Mniej więcej tak to wygląda. No i będziemy lecieć. Tak to wygląda. Jest ciasteczko, szyneczka, sałatka i gołąbek. Tutaj w tym na ciepło. To jest właśnie danie główne. Gołąbek, ziemniaczki i fasola szparagowa. No i soczek. Przyszedłem tutaj do toalety samolotowej. No, miejsca tu za wiele nie ma. Ogólnie wentylator. Tu jest ubikacja. Tutaj taka deska, mydło, ciepła woda, zimna. No rzeczywiście jest ciepła, nie zimna. A tutaj na papier odpady. No całkiem, całkiem. O, jeszcze kwiatuszek jest.
No i dobra, jesteśmy na terminalu. Idę, odbiorę bagaż. Jeszcze muszę wypełnić deklarację i będę wolny. No, wyszliśmy z lotniska, odebrałem bagaż. No i ruszamy po jakieś auto. Zobaczymy.
Dobra, zjedliśmy kolację w tym El Pollo Loco. No, tak, typowy kurczak z wszystkim. Z fasolą, z frytkami, z brokułą. No, jesteśmy już w domu. Jest bardzo ciepło. Super pogoda jest naprawdę. No i tutaj będę przez następne 6 tygodni. Bardzo spokojna dzielnica. Naprawdę cisza, spokój. Nic tu się nie dzieje. Jakieś jeziorko tu jest z boku, pola golfowe. Zobaczymy, co w tej Kalifornii tutaj się będzie działo.
Jesteśmy dzisiaj na takiej lokalnej strzelnicy. No i będziemy tutaj sobie strzelać. Teraz 45.
Pokaż.
Tak to wygląda.
1911, standardowy, typowo amerykański.
Tak jest. 7 pestek wchodzi. Jest. Tak to wyglądają pestki do niego. Tak wygląda reszta tej strzelnicy. Tutaj
Dawaj.
no, następnym razem dogadamy tutaj sprawę z szefem strzelnicy i pojedziemy z karabinem strzelać jakby na strzelnicy zewnętrznej, bo tutaj wiadomo. No, jestem ponownie. Jestem na firmie, która zajmuje się ogólnie transportem lokalnym. Tutaj chłopak pokaże wam, jak to się odbywa i z czym się to je. Pojedziemy samym koniem po prostu na terminal kolejowy, zabrać kontener. Potem wrócimy na warehouse i tu przyjedzie ekipa, przerzucą towar po prostu na inne naczepy. No, tak samo jak w Europie, po prostu logistyka i tyle. No, tu jest Rafał, kolega Marcina, który zgodził się zabrać mnie takie małe kółko, pokazać mi mniej więcej, jak to wygląda tutaj te troki. O, i krótką przejażdżkę.
No te naczepy dłuższe są zdecydowanie. No, tak wygląda ładunek, który przywieźliśmy w tym kontenerze. Teraz przyjdzie ekipa, rozładują. No, jesteśmy w drodze na te gorące źródło. Pięknie to wygląda tutaj. Przepięknie. No i dobra. Zobaczycie Camaro ZL1 Tak to wygląda. 650 konne. No jest moc. Pięknie się tym jedzie. Bardzo, bardzo grubo, szczerze mówiąc. Po prostu torpeda. To jest cały motor tej bestii. Ósemka. No i tak jak mówiłem, 650 koników. Pięknie ciągnie, super się tym jeździ. Jest moc. Jeszcze zobaczymy w środku. No, wpada się pięknie. Tak wygląda przód. Cały zegar, kontrolki. Reszta. No, z tyłu miejsca nie ma za wiele, ale wierzcie mi, że to jest samochód dla dwóch osób. Jest oczywiście antyradar. Piękna lalka.
Pięknie. A, na mapie Stanów. Każdy stan.
Tak, tylko dalej nie poznaczyłem miejsc, w których byłem, wiesz.
Mhm. Tu jest jedna kurteczka, druga. Ale piecyk.
Ten to jest taki, wiesz.
Ikona.